Cześć, z tej strony Szymon Dudkiewicz, przewodnik po Łodzi, działający w sieci jako historyczny shaker. Ale w dzisiejszym odcinku zapraszam Was do podcastu Pod Łódką, gdzie opowiem trzy historie. Jedną żartobliwą o nieoczywistej zgubie i dwie pozostałe opowieści poświęcone wojsku, bo tych grup zawodowych w naszym podcaście jeszcze nie omawialiśmy. Zapraszam do podcastu Pod Łódką. Nieoczywista zguba. Wyobraźcie sobie, że przenosimy się do dziewiętnastego wieku, lata osiemdziesiąte, dworzec Łódź Fabryczna. I jesteście wtedy przechodniem. Może pracujecie w kasach na dworcu Łódź Fabryczna, albo wykonujecie po prostu jakieś prace okołodworcowe. I gdzieś przebiegł wam niedźwiedź. Mhm, tak, dobrze usłyszeliście. Niedźwiedź. Albo może gdzieś usłyszeliście w kasach potem, że ktoś zgubił niedźwiedzia. I wcale nie żartuję. Tak właśnie było, przynajmniej tak podaje gazeta. Że przyszedł pan i zgłosił, że zgubił zwierzątko. Niedźwiedzia. <laughs> Mnie to śmieszy. Jak można zgubić niedźwiedzia? W pociągu jechał, no nawet niedźwiadek niech będzie. Przyszedł pan i mówi, przepraszam bardzo, no ja niedźwiedzia zgubiłem. Niezłe zdziwienie. Pracujesz w kasach, a tutaj nagle przychodzi ci gość i mówi, wie pan co, zwierzę zgubiłem. No słucham, odpowiadasz. Jakie to zwierzę? Pies? Kot? No może wąż, wie pan, różne egzotyczne zwierzęta się zdarzały. No niedźwiedzia zgubiłem. No mnie by zamurowało. Nie wiem, czy się niedźwiedź, misiek, niedźwiadek znalazł, ale jeśli nie, to oznacza, że być może gdzieś w łódzkich lasach mieliśmy dynastię łódzkich niedźwiedzi. No to jest ciekawe. I tym humorystycznym akcentem przechodzimy dalej. Szablą ciach, no to trach. Ta historia opowiada o pewnym oficerze, sztabs kapitan Michał Rozow. A co ten sztabs kapitan takiego zrobił? Ano, zrobił straszną rzecz. Ale po kolei. Jak to mawia Bogusław Wołoszański, nie uprzedzajmy faktów.
Kim był Michał Rozow? Michał Rozow był, jak już wiemy, sztabskapitanem w trzydziestym siódmym Ekatyburskim Pułku Piechoty. Był wyznania prawosławnego, był Rosjaninem i w wieku siedemnastu lat uciekł z domu, żeby służyć carskiej armii. Jakieś koleje losu skierowały go do Łodzi i tutaj dopuścił się strasznej zbrodni. Zaprosił jednego, może znajomego, wspólnika w interesach, pracownika banku, niejakiego Tadeusza Siemiankę, do siebie na libację. Albo jak podają wtedy gazety przez pisownię libację. I panowie musieli się ostro pokłócić. Jak ostro? Bardzo. Dlaczego? Być może alkohol spowodował, że stwierdzili, że hmm, biznes im się nie układa, za mały podział, albo jeden obraził rodzinę drugiego. No efekt był taki, że Michał Rozow chwycił szablę i dziabnął Siemiankę. No nie przeżył Siemianka. Jaki był dalszy los tych dwóch panów? No Siemianka oczywiście spoczął na cmentarzu zapewne prawosławnym w Łodzi, ale osierocił córkę i uczynił pan Rozow jedną wdowę w Łodzi więcej. Co było z panem Michaiłem sztabskapitanem? Tego gazeta nie podaje. Ale na pewno nie było dobrze. Został wyznaczony sędzia śledczy. Jeśli jakimś cudem pan sztabskapitan Michał Rozow został uniewinniony, to w wojsku, zgodnie z tradycją, miał przerąbane. Dostał najgorsze, niewdzięczne zadanie. Wysłany został gdzieś na hen daleką Syberię może, dla odczynienia swojej służby do końca. No, tragedia była i to na pewno. Nie da się zaprzeczyć. A teraz słuchajcie, przenosimy się dalej. Kilka lat. Ale to już następna historia. Czy to śnieg? Nie, to bomby. W Łodzi w czasie pierwszej wojny światowej dużo się działo. Łódź ucierpiała bardzo. Przemysłowo. Zniszczenia, okupacja niemiecka, kradzież mienia. Dużo się działo. Lecz ja się skupię na początku działań wojennych. Mamy listopad. I tutejsze oddziały niemieckie walczą z Rosjanami. Nad miastem pojawiło się, pojawiły się właściwie cztery aeroplany. Dla niewtajemniczonych aeroplany to po prostu samoloty, tylko pod inną nazwą w ten sposób. I kiedyś były na początku używane w wojnie, pierwszy raz w pierwszej wojnie światowej.
do rozpoznawania pozycji wroga. Na początku walki aeroplanów, załóg były prymitywne. Lokalni piloci walczący po jednej i drugiej stronie strzelali do siebie nie z karabinów maszynowych, jak to dzisiaj mamy w samolotach, ale z broni ręcznej, z rewolwerów, a bombardowali strategiczne obiekty prymitywnymi ładunkami, na przykład granatem zrzuconym z odpowiedniej wysokości, podpalonym dyn- laską dynamitu. Tylko co z tego, że ładunek był prymitywny, jak czasami śmiertelnie skuteczny. Tak podobnie było w Łodzi. Cztery aeroplany, lotem być może nurkującym, zbliżały się do miasta i szukały celu strategicznego. Takiego, gdzie ciężko byłoby spudłować. Ale nie mogły krążyć wiecznie. Dlaczego? Z bardzo prostego powodu. Bo Rosjanie nie pozwalali przecież, żeby na niebie były nieznane obiekty latające. Może nie tyle co nieznane, co właściwie bardziej wrogie. I co zrobili? No oczywiście strzelali. Ze wszystkiego, co mieli. To Niemcy stwierdzili, że no pora się ewakuować, ale zanim, to trzeba zrzucić ładunki. Szkoda, żeby się zmarnowały. I tak też uczynili. Zrzucili te ładunki. Jakie to szkody właściwie poczyniło? No poczyniło duże, bo słuchajcie, między innymi na ulicy Piotrkowskiej w okolicy ulicy Pustej, to jest dzisiejsza Wigury, ucierpiała fabryka, właściwie zabudowania fabryki Karola, Karola Hofrichtera. Po prostu fabryka stanęła w płomieniach. Dla przedsiębiorcy bardzo przykry widok. Pewnie skończył marnie. Chodzi o to, że no, to był dorobek jego życia zapewne. A inny ładunek trafił na Piotrkowski sto czternaście i zrujnował budynek frontowy, parterowy, w którym mieścił się kantor. Tylko tam na szczęście nikogo nie było w środku, nikt nie ucierpiał. No i dzielni, pożal się Boże, niemieccy lotnicy, zniszczywszy kilka celów, po prostu tak na chybił trafił, odlecieli w stronę swoich pozycji. To tak w drodze wyjaśnienia. Jeśli ktoś sądzi, że wojny są fajne, to tutaj zdecydowanie nie. Pozostawiam to pod rozwagę. To wszystko w tym podcaście. Zapraszam do kolejnych odcinków. Szymon Dudkiewicz z tej strony do Was mówił. Cześć.